Przygotowawczego, jak będą wyglądały najbliższe treningi?
Znaczy, jeżeli nic się nie pokrzyżuje, to no bo tam mamy jeszcze takie nie, nie, niepewność co do sali. Natomiast jeżeli nic się nie zmieni, no to w przyszłym tygodniu wchodzimy na salę. No i pierwsza gra kontrolna drugiego lutego, czyli no w przyszłym tygodniu już zaczynamy taki troszeczkę bardziej intensywne przygotowania, aczkolwiek wszystko na razie spokojnie. Od kolejnego tygodnia wchodzi nam kolejny trening, więc będziemy mieli już trzy razy w tygodniu, dwa razy na sali, raz na Orliku, plus y, czwarta jednostka, no to będzie zawsze gra kontrolna. No i tak będziemy praktycznie pracować, y, myślę, że do, do startu rozgrywek, chyba że zajdą jakieś takie potrzeby wynikające z chwili, no to będziemy modyfikować ten plan, ale jak na razie to tak będzie to wyglądało.
Czwart, y, runda wiosenna pod kątem walki o czwartą ligę?
Znaczy, ja myślę, że, że no co można powiedzieć, jesteśmy na drugim miejscu, dwa punkty do, do lidera, no to, no to mówienie, że, że nie gramy o, o pierwsze miejsce, no to o co byśmy mieli grać? Myślę, że w ogóle w drużyny, które gdzieś tam zajmują miejsca jeden pięć, to, no, no to, to, to mówienie, że gra się o coś innego, to myślę, że to tylko taka zasłona byłaby dymna i, i nic więcej.
Faworyt oprócz oczywiście Koszarawy to Radziowy.
No na pewno, no bo raz, że <clears throat> zajmują pierwsze miejsce, więc któż by inny. Poza tym ponieśli bodajże jedną porażkę na, na jesień, to, no to pokazuje, że, że, że to niełatwo z tą drużyną wygrać. No ale myślę, że nie tylko Radziechowy. Na pewno Skoczów, bo mają mecz zaległy, wygrywając go mają trzy punkty do nas, pięć punktów do Radziechów, no to no strata, którą nie trudno gdzieś tam nadrobić, o, o ile oczywiście gra się równo. Na pewno Czechowice, myślę, że może się jeszcze ktoś tam dołączy, ale, ale no, no głównym faworytem jednak Radziechowy.